Witam wszystkich. Taki krótki filmik chciałem nakręcić na temat płukania skały. Jak widzicie, odkupiłem taką skałę od kogoś, kto robił sobie przemeblowanie w akwarium i postanowił tą skałę sprzedać. W związku z tym wystawiłem na sprzedaż, ja ją nabyłem za fajne pieniądze. Skałka super, piękna, bardzo mi się podoba, natomiast no, jeszcze wymagałaby troszeczkę jakiegoś cleaningu, więc postanowiłem zakupić taki produkt jak ten Pro JBL Clean. Jedną taką butelkę kupiłem na próbę. No i na ten temat chciałem Wam parę słów powiedzieć. Generalnie, jak widzicie, skała duża, więc rozcieńczenie tego oni podają 1 litr <clears throat> na 10 litrów, czyli musiałem takich butelek na taką wannę, to żeby to zdążyć tą skałę zużyć pewnie z 50. No ale kupiłem, bo myślałem, że po prostu będzie warto, bo to bezpieczne niby dla akwarium i tak dalej. Co się okazało, no jest tego bardzo mało, a druga sprawa, jak się domyślałem, jest to w całości oparte na zwykłym po prostu bleachu, więc kompletnie niewarty temat, nie? Lepiej po prostu kupić zwykły bleach w sklepie, jakikolwiek, kilka butelek, jak tam komu pasuje. Ja jeszcze dokupię, na razie wsadziłem 3, czyli 6 litrów, ale myślę, że na tą całą wannę to wpierdzielę ich 20. No i tyle, no i po prostu wymoczę tą skałę porządnie, mam nadzieję, że ona się bardzo mocno wybieli. No a potem wiadomo, no, płukanie kilka razy jeszcze zwykłą wodą, potem wodą RO, moczenie pewnie tygodniami, nie wiem, ile mi to zajmie wszystko, pewnie z 2 miesiące cały ten proces, ale mam czas, bo dopiero buduję akwarium. Tu mam taką możliwość akurat, bo wannę mam w trakcie remontu łazienkę, więc mam nową wannę, więc sobie jeszcze ją normalnie centralnie cyknę jacuzzi i codziennie będzie się jeszcze tu przypłukiwała. To na pewno też zrobi robotę. No i tyle, no to co chciałem Wam przekazać, nie kupować tego, kupić zwykłego bleacha. Dużo ludzi tak robi, jest dużo na ten temat materiałów też na YouTubie i podejrzewam, że nic nikomu się jeszcze nigdy nie stało. Skała będzie wyjałowiona, zabite będzie wszystko i tak najlepiej dla akwarium, żeby fresh start zacząć od tego, żeby mieć po prostu wszystko totalnie wyjałowione do zera, żeby nie przenieść jakichś pasożytów, jakieś plagi sobie nie zapodać od kogoś z akwarium, co jest bardzo możliwe i no i tyle. Pozdrawiam wszystkich, dzięki.